Spotykamy się i mijamy, udajemy, że rozmawiamy. Wciąż oddalasz się i zanikasz, nie pamiętam twarzy twojej, ale jak się zjawisz, pójdźmy razem donikąd, tam się rozstaniemy. Pójdźmy razem donikąd, to jedynie epizod. Pójdźmy razem donikąd, tam się rozstaniemy. Pójdźmy razem donikąd.
Anka? Anka! Co tutaj robisz?
Nie widać?
Specjalnie tu przyszłaś?
Naprawdę jestem aż tak nudna? Spacer i papierosy, tyle mi zostało.
Pogadamy, jak wrócę.
Halo? Halo? Jest tu kto?
Nie wygłupiaj się.
Jesteśmy w teatrze i jesteśmy tu sami. Po co tu przyszedłeś?
Oto jest pytanie. Być albo nie być. Przecież jesteśmy w teatrze, jak sama zauważyłaś. A ja tu pracuję.
Po co tu przyszedłeś?
Zamknięte.
Właśnie widzę. Dzień dobry.
O, pani Ania.
Jest tata? A skoro pan tu jest, to pewnie tak. Piję.
Pan Irek ma jeszcze próbę. Z Jankiem.
Z Jankiem. Dziękuję.
Anka!
Panie Bartku, zapraszam.
Janek, słuchaj. To nie może być takie gotowe. Ty musisz tego szukać w sobie, rozumiesz?
Wiem, panie Irku, wiem.
Tutaj każde słowo się w tobie rodzi powoli.
Wiem, tak.
To jest ostatnia twoja szansa.
Wiem, postaram się.
Janek, pamiętaj. Zaraz wszystko zacznie się sypać. Ona musi stąd spierdalać, ty musisz tu zostać. Zagraj to tak, jakbyś ją widział ostatni raz w życiu. Jeszcze raz. Ostatni fragment. Dobrze, że już pojutrze zobaczymy się z powrotem.
Pojutrze. Nie lubię tego słowa. Bo to tak, jakby ktoś ukradł nam jutro i nigdy nie oddał.
Zabawne.
A dla mnie ważne.
No dobrze. Załatwisz swoje sprawy, a jutro znów się zobaczymy, tak jak planowaliśmy.
Jutro, pojutrze. Dlaczego ty nie mówisz o tym, co jest dziś? Dziś jesteśmy razem, dziś patrzę na ciebie. Dziś mogę cię dotknąć.
Karol, co się z tobą dzieje?
Ewa, posłuchaj. Spójrz na mnie. Pamiętasz nasze pierwsze spotkanie? Padał deszcz.
Pamiętam, to był maj.
Nie, to był czerwiec.
Róg Lenina i Konopnickiej. Wszyscy dookoła uciekali, chcieli schować się gdzieś przed deszczem, a ty stałaś. Stałaś i cieszyłaś się tą chwilą. I nic sobie nie robiłaś z tego, że twoje włosy stają się coraz bardziej mokre. Ja pamiętam twoje mokre włosy. Pamiętam twój uśmiech. Miałem wrażenie, że cieszysz się każdą kroplą, która spada na twoją twarz. A ja stałem gdzieś obok i zastanawiałem się, czy w tamtej chwili mogłem widzieć kogoś bardziej szczęśliwego. Tak jakby czas zatrzymał się. Tak jakby czas zatrzymał się specjalnie dla ciebie. Byłaś w swoim świecie, gdy nagle spojrzałaś na mnie i poczułem, że mnie do niego zapraszasz. Jakie to szczęście, że dziś dalej mogę w nim być. Dlatego dziś jest piękniejsze od jutra.
Gówno prawda!
Bo to jest gówno! Facet zamiast ją pocałować, to opowiada jej o mokrych włosach? Kto to napisał w ogóle?
Jeszcze raz, ostatni fragment.
Jak? Jak? Powiedz mi jak! Powiedz mi, jak ja mam to zagrać! Jak ja nawet nie jestem aktorem. Irek, ja nie jestem aktorem.
Powiedz to tak, jakbyś to mówił do Anki, do mojej córki. Powiedz to tak, jakbyś ją widział ostatni raz w życiu.
Nie. To był czerwiec. Róg Lenina i Konopnickiej. Wszyscy dookoła uciekali, chcieli schować się gdzieś przed deszczem. A ty stałaś. Stałaś i cieszyłaś się tą chwilą. I nic sobie nie robiłaś z tego, że twoje włosy stają się coraz bardziej mokre. Ja pamiętam twoje mokre włosy. Pamiętam twój uśmiech. Miałem wrażenie, że cieszysz się każdą kroplą, która spada na twoją twarz. Stałem gdzieś obok i zastanawiałem się, czy w tamtej chwili mogłem widzieć kogoś bardziej, bardziej szczęśliwego. Tak jakby czas zatrzymał się specjalnie dla ciebie. Byłaś w swoim świecie, gdy nagle spojrzałaś na mnie i poczułem, że mnie do niego zapraszasz. Jakie to szczęście, że dziś dalej mogę w nim być. Dlatego dziś jest piękniejsze od jutra. I wierz mi, że gdybym mógł naprawić przeszłość, to odnalazłbym cię.
Tego ostatniego zdania nie ma w scenariuszu.
Poznaję cię z pakietem zalet i wad, bez magicznej wizji, bez oczekiwań na okres piorunów burz. Bądźmy tu i teraz, popatrz na mnie, zobacz mnie, zobacz mnie. Wybieramy się, odejdźmy, jak przyjdzie czas. To tak proste, możemy jeszcze chwilę zostać. Póki